Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj film z nowościami od wydawnictwa Media Service Zawada. Jest to kolejny film i w dzisiejszym filmie Pidżamersi, PJ Masks, czyli jedna z najulubieńszych bajek Oliwki. I mamy coś, co wygląda mi jak puzzle. Zaraz się temu przyjrzymy.
Tu są puzzle dopasuj cień.
Cień, no zaraz zobaczymy. A tutaj czas być bohaterem, w środku ponad 40 naklejek. I tak, co mamy w środku? W środku, w środku, w środku już widać, że mamy zadania do wykonania. Tutaj musimy nakleić i pokolorować.
A ja tutaj wiem, tu trzeba wpisać.
Tutaj wpisać.
Tu, tu, tu.
No tak, bo ty już potrafisz czytać, więc już wiesz. Tutaj mamy coś do zrobienia.
Ja bym chętnie zdradziła Oli, ale nie mogę.
A tutaj trzeba... <laughs> Pomożesz Oliwce, nie?
No.
Tutaj mamy, prawda, fałsz. Tutaj mamy super sowi wzrok. Sowella widzi szczegóły tak, jakby były powiększone. A tutaj są powiększone i trzeba znaleźć, z którego obrazka pochodzą te powiększone fragmenty. Tutaj są naklejki, jest labirynt. O!
Ale te naklejki trzeba wyrwać.
Tu naklejki. Są też naklejki dla ciebie, czyli można je użyć do czegoś innego.
Te naklejki trzeba wyrwać, bo tu jeszcze jest druga strona, żeby każdy doszedł.
Tak. No tak, bo każdy tutaj bierze udział w tym wyścigu. Tutaj mamy przeciwieństwa się przyciągają, mamy kolorowankę, jak dobrze widzę.
Mamo, mamo, a jeszcze trzeba po śladzie.
Dobrze, zaraz będziesz kolorować.
Ale jeszcze tutaj trzeba właściwą scenerię.
Odpowiednią scenerię, tak.
Mogę fajbą?
Tutaj przyklejamy naklejki, tutaj jest Luna, dobrze mówię, Luna.
Ja tu wiem, ja tu wiem, ja tu wiem, tego nie wiem. No Luna.
No, tutaj miejska biblioteka, a tutaj robimy zakładkę, już Martynka przeczytała.
A tutaj robimy zakładkę.
I tak wygląda nasza książka Pidżamersi, czas być bohaterem, 7.
Pidżamersi świat ratujmy, nową zagadkę rozwiązujmy.
numer. Rozszyfrujmy, Pidżamersi, nowi bohaterowie. Zajrzymy teraz, co jest tutaj. Tutaj mamy książeczkę i
I co z tego wyjdzie? Tam, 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 puzzle.
puzzle. Wow, ale tych puzli tu mamy.
Uuu.
Wow, dobra, wszystko wyjęte. Wyjmiesz puzzle, a ja pokażę, co jest w środku.
Dobra, powyjmuję.
Pidżamersi, nowi bohaterowie. Ach, my tutaj ich poznajemy.
Oli będzie mogła sobie...
Jest Konor, Kot Auto, jest Sowella, Amaya, czyli Sowella.
Conor Catboy, Amaya Sowella, Greg Gekson,
Jest Greg Gekson, właśnie. I jest o ich mocach. Jest Romeo.
jest Luna tam.
Pidżamersi, świat ratujmy. I jeszcze jest jedna strona, gdzie jest Luna i Nocny Ninja, czyli wszyscy najważniejsi bohaterowie z bajki Pidżamersi.
Mówiłam. To chcę malować.
Tutaj już nam Martynka część puzli wyjęła.
Nawiążę? Ja tutaj dwa zabieram.
I mamy cienie i mamy Takie coś. I musimy teraz dopasować cienie do postaci.
A jeszcze tu.
O, łączą się dobrze. To trzeba przyznać, że łączą się one bardzo dobrze. Po kształcie też można tutaj rozpoznać.
Wspaniale.
Tak, tak, po kształcie nawet też tutaj nie widzę przynajmniej, żeby były takiego samego kształtu. O! Jest tutaj znaczek Sowelli jeszcze z napisem Sowella i Geksona.
Tutaj też jest Geksona.
Jest Luna, jest Nocny Ninja, jest Romeo, jest Amaya.
Nawet jest ich bazy. Nawet jest ich bazy. Jest baza.
Super puzzle dla małych fanów pidżamersów.
O, i Kotboy.
I Kotboy, wszystko jest. Tak wyglądają puzzle, tak wygląda książeczka, Pidżamersi nowi bohaterowie. No i w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Zasubskrybujcie koniecznie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, również z nowościami z wydawnictwa Media Service Zawada. Jak widzicie, bardzo dużo bajkowych nowości, bohaterów ulubionych dzieci się pojawia w wydawnictwie Media Service Zawada, więc obserwujcie, subskrybujcie i zaglądajcie na nasz blog i na stronę książeczki Bajeczki. Pozdrawiam, do usłyszenia.